Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj myślę, że możemy przejść do dzisiejszych tematów odcinka. Dzisiejszy odcinek w sumie taki odcinek trochę przecieków, ścieków. <laughs> Znaleźli nowego Volkswagena Tiguana. Idziemy w stronę Ameryki. Oraz BMW M2 czy jakiś tragiczny bodykit. Jedno i drugie. Lecimy z odcinkiem. Generalnie dość często pokazuję Wam zdjęcia jakichś aut, które jeszcze nie są pokazane, bo są testowane, bądź po prostu coś w tym stylu. Wiecie po prostu, o co chodzi, nie muszę tego tłumaczyć. I teraz złapano nowego Tiguana. Ten, zwłaszcza z tyłu, przypomina mi Volkswagena Atlasa. Jeśli ktoś kojarzy, jak wygląda amerykański model Atlas, to jest taki, powiedzmy, większy od Tiguana, rodzinny, jego odpowiednik, jest to auto typowo rodzinne, ale nadal SUV. I właśnie oferowano je na Stany głównie i wyłącznie, ponieważ ma tam chyba silniki tylko 2.0 i 3.6, więc no głównie na Stany się to po prostu nadaje. I widzę, zwłaszcza po jego właśnie tyle, po światłach, po tej klapie, która ma takie wybrzuszenie, że jest to model w stronę Atlasa, nowy Tiguan oczywiście. Ten, nie wiem czemu, został okrzyknięty 2024, mimo że moim zdaniem Tiguanowi już potrzebny jest facelifting. Znaczy lifting, nie lifting już był rok temu, więc teraz przydałby się nowy model. Zazwyczaj tak no, lifting na 2 lata przed końcem modelu. Myślę, że Volkswagen takim modelem mocno by skusił klientów w Europie, ponieważ ten samochód jest wysoki, wygląda reprezentatywnie, a nie jest wcale rewolucją w wyglądzie. I myślę, że w designie Volkswagena, tego Volkswagena 2023, dość mocno się zgrywa. Czego możemy oczekiwać po nowym Tiguanie? Przede wszystkim nowego wnętrza. To wnętrze, które jest aktualnie, to już niestety pozostawia wiele do życzenia. Widać, że było projektowane w poprzedniej dekadzie, niestety. Jest to jeszcze ten klasyczna zabudowa wnętrza, czyli tutaj mamy ten panel, tu ekran jeszcze, który nie wystaje. Tak samo zegary, które są nadal obudowane, tak klasycznie, że tak powiem. I niestety to już moim zdaniem jest późno. Właśnie przez to te Tiguany nie sprzedają się tak, jak sprzedawały się kilka lat temu. Nadal jednak Tiguan stoi tym, że jest to po prostu już po pierwsze sprawdzona konstrukcja, po drugie tym, że ma naprawdę dopracowane wszystkie systemy i asystenty bezpieczeństwa, oraz to, że jeszcze oferuje te stare volkswagenowskie multimedia, czy zegary, czy ekran główny, które są bardzo zachwalane, a niestety hejtowane te nowe i te w sumie aktualne. Mówię dla całej grupy VAG, a nie tylko dla Tiguana w tym przypadku. Silnikowo, czego możemy się spodziewać? Tiguan teraz wychodzi z silnikami 1.5, chyba hybrydą 1.4 też tą plug-in oraz 2.0 TSI, 2.0 TDI i nie wychodzi chyba w żadnej wersji R. Była taka wersja chyba przez chwilę, ale już teraz chyba tego nie klepią. A nie, sorry, to chyba był T-Roc R, sorry, no, T-Roc R był. I teraz Tiguan Zostaniemy przy tym samym, Volkswagen przy tym zostaje. Mam nadzieję, że zostanie diesel, ponieważ jest to bardzo dobra jednostka, dwulitrowe TDI dopracowane przez ostatnie 17 lat, czy nawet już teraz 18, które jest po prostu sprawdzonym silnikiem i wiadomo, że będzie to chodziło. Zwłaszcza że Volkswagen już powoli naprawił lagi na skrzyni DSG i auta naprawdę zaczynają jeździć naprawdę bardzo fajnie. Jedną kwestią, która mi przychodzi na myśl, jest to, że aktualnie produkują, chociaż nie wiem, czy jeszcze produkują tą wersję, nie sprawdziłem tego, ale Tiguan, którego aktualna generacja była wypuszczana w Europie w dwóch wersjach. Tiguan, tej zwykłej pięcioosobowej, oraz Tiguan Allspace, który chyba tylko w opcji miał siedmiomiejscowe ustawienie siedzeń. Teraz jestem ciekaw, czy ten nowy Tiguan będzie właśnie oferowany w wersji Allspace, czy zawsze będzie miał 5 miejsc, chociaż z tych zdjęć nie wynika, by miał mieć miejsce na fabryczne 7 miejsc. I wydaje mi się jednak, że fakt ten zostanie pominięty na rzecz większych modeli, chociaż w Europie jakie Volkswagen ma jeszcze modele siedmioosobowe? Żadne. Chyba jest jeszcze Sharan, no to ewentualnie Sharan, ale Sharan też to woła o pomstę. Jest potem Touareg, ale Touareg chyba zaczyna się od 350 tysięcy, czy od 3 pak. To jest dużo, to jest dwa razy tyle, ile kosztuje Tiguan w bazie pewnie, bo tego oczywiście jeszcze nie podali. Więc jestem ciekaw, jak to zostanie rozwiązane. Może Volkswagen szykuje dla nas kolejny nowy model lub każe nam pójść i kupić T7 bądź ID Buzz, jeśli szukamy auta elektrycznego. Volkswagen w ostatnich latach ewidentnie skupił się na elektrycznych wersjach oraz SUV, jak i hatchbacki, a poczekał i zatrzymał się z tymi modelami spalinowymi, bo jedyne, co wypuścił ostatnio nowe, to Golf. Taigo nie nazwę nowym modelem, bo Taigo było oferowane już na Brazylię, więc z nowych modeli spalinowych Volkswagen pokazał tylko Golfa. Czekamy na więcej. Mi się wydaje, że taki Tiguan mocno by się na rynku przyjął, ale jestem ciekaw, co z wersją Allspace, z którą w sumie ja bardziej bym się przychylał. Na kilka tygodni przed premierą ktoś bardzo inteligentny pokazał w internecie totalnie niezakamuflowane BMW M2. No nieźle, myślałem, że w tak wielkich koncernach takie rzeczy się po prostu nie dzieją i nie zdarzają, chociaż w ostatnim czasie też wyciekły gameplaye z nowego GTA 6, które nie było w żaden sposób zapowiadane, ogłaszane tak szczerze przez Rockstara, tylko właśnie jakiś tam deweloper ujawnił ten gameplay. I tak samo jest z nową M2. I chyba tak samo będziemy zawiedzeni, bo tak samo GTA 6 otrzymało wiele nieprzychylnych opinii, wynikających z tego wideo, które wyciekło. Natomiast tam jest to pierwotna wersja gry, widać, że jest to bardzo wczesna jej wersja. Na tego samego nie możemy powiedzieć o nowym M2, który jest modelem skończonym i został pokazany w pełnej okazałości. Samochód ten wygląda Nie chcę się wypowiadać o tym aucie mega, mega nieprzychylnie, bo mi się M2 zawsze podobała, mówię o poprzedniej generacji, zawsze uważałem, że to jest samochód mały i sportowy, taki jaki powinien być mały i sportowy samochód, czyli bardzo dosadny, wyraźny, charakterny i taka była M2 zawsze, ponieważ była małym autem z krótkim rozstawem osi, a jednak z napędem na tył, jednak z 3-litrowym rzędową szóstką i tutaj przecież to zostało, ale tutaj ta buda nie jest już taka dziecinna, ona mocno nawiązuje do M3, wiadomo, po to, żebyśmy nam się wydawało, że jeździmy M3, tak żebyśmy płacili jak za M3. No i niestety mi się to akurat już nie podoba. Zniknął bober, który w sumie w tak małym aucie wyglądałby tragicznie, bo zajmowałby cały przód. Może więc to dobrze. Mi akurat już do bobra się przyzwyczaiłem, może bober by lepiej tu wyglądał. Najtragiczniej wygląda ten zderzak, który mocno przypomina styl JDM-ów, czy Kanjo, czy jak to się tam nazywa. Ale to jest pół biedy. Gorzej natomiast wygląda tył. Moim zdaniem jest tył totalnie nieproporcjonalny. Mamy zbyt wielki, szeroki zderzak bulwiasty na tych krańcach tego zderzaka. Mamy te wielkie, mamy te właśnie niewielkie. Mamy te małe lampy, za małe lampy, które zajmują za mało powierzchni tego tyłu i zdecydowanie właśnie to jest nieproporcjonalne w tej M2, bo lampy są małe, a samej karoserii jest full i multum. Więc to nie wiem, co tam poszło nie tak. Fajnie jednak, że zostały 4 wydechy, miejmy nadzieję, że nadal tak fajnie one sobie warczą i gadają. <clears throat> Pod maską na pewno znajdzie się jednostka z aktualnego M3 lub M4, czyli bardzo rozwojowe, bardzo dobre jednostki, ogólnie mega chwalone za jej dynamikę oraz pracę w ogóle. Moc, nie wiem, natomiast już M240i oferuje około 300 koni mechanicznych, nie pamiętam dokładnie, ile tam jest. Natomiast na pewno też ta moc musi być sporo mniejsza niż w M3, M4, przynajmniej na papierze, bo te silniki też dmuchają zupełnie różne ilości na hamowni później. Zazwyczaj jest to jakieś tam 40 koni w gratisie, więc wydaje mi się, że to będzie ta moc koło 470, 60, 470 koni na papierze, a po dodaniu tych 40 gratisowych, które BMW zawsze daje, wyjdzie nam ta sama moc, co w przypadku M3 w klasycznej wersji, która ma 510 koni mechanicznych. Generalnie, gdyby nie ten straszny widebody, to zaakceptowałbym, a tak niestety nic pozytywnego o tym aucie powiedzieć nie mogę. Okej, teraz oczywiście przechodzimy do tych cotygodniowych memów. Zdałam prawo jazdy za pierwszym razem, bo egzamin bał się ze mną jechać drugi raz. No, generalnie mem jest stary jak świat i znany, myślę, że wszystkim, zwłaszcza tym, którzy do prawa jazdy już podchodzili.
Ja jednak go musiałem sobie przywrócić i <laughs> przywołać jeszcze raz w odniesieniu do pewnego kolegi. Tak, tutaj byłem, przeglądałem sobie Shopee. Wiem, bardzo wszyscy pokochają Shopee przez te reklamy, ja jednak Shopee często zamawiam. Często zdarzają się dobre oferty, dobre kupony, szybka przesyłka i jeszcze bardzo często darmowa. Nie trzeba płacić za żadnego smarta jak na Allegro. I właśnie znalazłem takie naklejki. <laughs> Don't touch my Audi, taka linia z Audi, jakaś tam laska z Audi, minionek z Audi, dwie laski z Audi Quattro i zwykłe Audi. No najbardziej to mnie niestety zasmucił ten minionek. Nie wiem, czemu wykorzystują tak dobrą postać do reklamowania Audi. O nie! E-klasa w kombi, Rydwan w pierdolu. <laughs> A mi się tak podobają E-klasy w kombi. <laughs> To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Ja oczywiście dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już oczywiście w środę za tydzień o 20. Dzięki i na razie, cześć i czołem.